Chory jestem. Znaczy, dzień dobry. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku postaramy się zatrudnić albo po prostu jakoś nawet za darmo ogarnąć sobie sługę bądź niewolnika w naszym Minecrafcie. I mało tego, nauczymy go zbierania diamentów i mam nadzieję, że to się uda. A jeżeli jesteś ciekawy, jak to zrobię, to oglądaj dzisiejszy odcinek i koniecznie zostaw taką łapeczkę w górę, bo łapeczki są fajne. Także zapraszam. Bardzo mi miło mi szczerze wpadliście na odcinek dzisiejszy, bo dzisiejszy odcinek będzie fajny i zaczniemy sobie od tego, że mam tylko jedno łóżko w moim domu, jak widzicie, w momencie, kiedy jakby mamy już żonę, dziewczynę, to wszystko staje się nasze, bardziej w zasadzie jej i nie mam łóżka. Wzięła i się po prostu położyła. Mogę się położyć na nią, co prawda, możemy spać razem, ale nie bardzo mi się to podoba generalnie, jakby... Załatw sobie łóżko, co? Może nie wiem, pójdź do Ikei, gdziekolwiek idź do jakiegokolwiek sklepu, nawet do Biedronki możesz pójść. Weź sobie kup łóżko, materac, cokolwiek, moje zostaw, ja mam wygrzane, to czasami delikatnie zasikane. Nie wchodź, moje, dobra, okej? No, także mam nadzieję, że to jest sprawa załatwiona, jeszcze mamy Dzidzie, która mam nadzieję, że niedługo mi się urodzi, to będzie kolejny odcinek. W każdym razie, słuchajcie, ostatnio zauważyłem, że robimy bardzo dużo fajnych rzeczy tutaj na świecie. Mamy żonę, mamy pracownicę, która ogarnia nam tam rzeczy i tak dalej, to jakieś zabezpieczenia, ale dawno nie było live'a. Co za tym idzie? Oplułem się! Co ty robisz? Kim ty jesteś, dziadu jeden? No to won! No nie niszcz mi świata! Ale zaraz dostaniesz wciry! Ty jesteś niepoważny! Kto to wymyślił? No toć, no nie! Co to jest za niszczenie mojego świata, dziadu jeden? Cały zapluty jestem! Jak się świetnie odcinek rozpoczął. Mam nadzieję, że zostawicie tego łapeczkę w górę, bo jak będzie mało łapeczek w górę, to jakby nie będzie miało to żadnego wpływu na nic w sobie, ale byłoby mi miło, słuchajcie, jakbyście wbili taką łapeczkę w górę, jakbyśmy dobili pod tym odcineczkiem po prostu 3000 łapek w górę. Po co to zrobiłem? Nie miałem tego robić. Tak, w dzisiejszym odcinku, tak uspokajając siebie, bo już zaczynam troszkę drzeć mordę, a w zasadzie jeszcze niczego ciekawego nie zrobiłem. Mówiłem o tym, że mało robimy ogólnie na moim świecie, bo jak wiecie, mamy już nie mamy ochroniarza, bo go zabili. Musimy sobie załatwić ochroniarza. <laughs> Tak, będziemy mieli Dzidzie, musimy mieć pokój dla Dzidzi. Mamy żonę, musimy mieć pokój dla żony. Teraz będziemy mieć gościa, który będzie za nas robił wszystko, a w zasadzie gościa, który będzie niewolnikiem i będzie chodził nam do kopalni po diamenty. Świetna sprawa, bo jak nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj ona cały czas pracuje i powiem wam szczerze, że ona załatwia takie ilości zboża, tak dużo tego jest. Patrzcie, co ona ma w inwentarzu. 3T, ja już wcześniej od niej odebrałem, jesteśmy bogaci, obrzydliwie bogaci, a w zasadzie niedługo będziemy obrzydliwie najedzeni. To musimy zniszczyć, także słuchajcie, dzisiaj wieczorem najprawdopodobniej będzie live, więc wpadajcie koniecznie na Clarita the Child.
Czy mi się wydaje, czy po prostu... Ej. Mi się wydaje, czy gdzieś tutaj są dzieci jakieś? Bo jakby mam wrażenie, że one do mnie mówiły za mną. Tutaj za mną się napis pokazał jakby na kamerze, to tego nie widzieliście, ale tak było. W każdym razie dzisiaj będzie live, nie wiem jaki będzie długi, być może walniemy sobie troszkę dłuższy, bo dużo naprawdę rzeczy musimy tutaj zrobić, bo wielu naprawdę tutaj brakuje pokoi, wielu rzeczy musimy zrobić sobie cały ten crafting do tych fajnych przedmiotów z DecoCraft i tak dalej, więc bardzo dużo rzeczy przed nami. No nie, to jest ten brain slime, won! Idź ode mnie, bo on... No nie, spadaj. Bo on w mózg wskakuje, słuchajcie, widzicie to w ogóle co on robi? Jak tu moby się pojawiają, przerasta mnie to powoli tutaj. Co się z tym światem dzieje? Jakiś creeper, który rzuca TNT. Nie spodziewałem się takich rzeczy w ogóle. Musimy wybrać sobie też jakiegoś fajnego tutaj ziomeczka, który będzie twardy, tęgi, silny i taki krępy. Krępy to chyba znaczy, że nie jest zgarbiony, a że po prostu jest silny. No won! Nie! Odejdź z mojego mózgu! Zostaw mnie! Co jest nie tak? Czemu one wskakują mi w głowę? Ja pierdzielę, w ogóle nie mogę przy do odcinka przejść. No, także mówiłem o tym, że generalnie bardzo często teraz będą się pojawiały live'y. Mam nadzieję, że nawet codziennie. Znowu mi coś w mózg weszło. Znowu mi coś w mózg weszło, no nie. No, a to wąż. Czy te wszystkie odcinki muszą wyglądać tak samo? Czy możesz coś z tym? No nie, ty nie możesz nic z tym zrobić. Dostajesz buziaka. Okej. Nigdy bym cię nie przehandlowała za nic innego na świecie. Chyba dobrze to przetłumaczyłem, słuchajcie. Idę po moje, że... Zaraz mi ten kot stąd ucieknie. Co tu się wyrabia? Halo! Aha, bo tutaj był ten creeper bodajże. Dobra, idę po swoje rzeczy, zrobimy cięcie, że was tym nie męczył. I wybierzemy sobie ziomka i pokażę wam, jak właśnie zrobić tak, żeby on mógł po prostu zacząć zbierać dla nas diamenty. No i inne oczywiście surowce. To będzie świetne, ja nie będę musiał nic tutaj robić, niczego szukać, bo wszystko będą za mnie robili tutaj ludzie. No coś niesamowitego wam powiem. Świetnie, wszystkie rzeczy zostały zebrane. Ja się przy okazji duszę, także bardzo fajnie, bardzo świetnie to działa. Muszę ogarnąć sobie jeszcze łódeczkę, poukładać wszystko w ekwipunku i będziemy w zasadzie już na miejscu. A mówię tutaj o wiosce, z której weźmiemy sobie jakiegoś, tak jak mówiłem, silnego mężczyznę. Tak, więc to trzeba ogarnąć. Widzimy się za moment. Także co ja w zasadzie chciałem jeszcze powiedzieć? A chciałem powiedzieć to, że zapraszam was przez serdecznie do tego wieczornego live'a, najprawdopodobniej możliwe, jeżeli nie będę miał lagów, tutaj nie powinienem chyba już mieć. Ale jeżeli nie będzie lagów, to będzie zapis tego live'a i top donator, czyli osoba, która będzie to wysłała donajciki, będzie mogła po prostu stać się jakby mieszkańcem mojego domku i będzie jedną właśnie z tych osóbek, które tutaj latają. Wtedy zmienimy jej imię na imię top donatora, tak jak kiedyś w zasadzie to było z wieśniakami, których mogliśmy sobie klodować, a to wszystko działo się na starej ferajnie. Także tak to wygląda, słuchajcie. I teraz dobra, jesteśmy na miejscu. Kogo możemy sobie wziąć do pracy, żeby to był taki, no ja tam widzę już idealnego kandydata po prostu. No to gdzie jest moje dziecko? Tutaj, dobrze, rośnie sobie z dzisiaj, ma 12 minut, także no nie jest zbyt duża. Linwood the Guard. Okej, czy ty, ziomuś, wyglądasz mi na gościa, który mógłby tutaj ze mną pracować? Coś trzeba zrobić, żeby on generalnie mógł dla mnie pracować przede wszystkim. Trzeba kliknąć ten special. Nie wiem, jak możemy to zrobić. Opowiedz mu historię. O, on się, spodobało mu się. Czy możemy special użyć? Nie, nie możemy jeszcze użyć special. Nie wiem, czy po prostu nie powinniśmy znaleźć normalnego faceta, a nie koniecznie ochroniarza, bo taki ochroniarz będzie nam potrzebny do czegoś innego. Ty jesteś farmerem w zasadzie, ale ja farmera nie potrzebuję. Nie jestem pewny, czy ja nie potrzebowałbym znaleźć właśnie... Here, okej, on może mnie słuchać. Czy on może cokolwiek dla mnie zrobić? Nie ma tutaj jakby opcji work. Dlaczego? Halo? Nie chcę dla mnie pracować w ogóle. Czekajcie, pogadajmy z nim. Nie powinienem o tym żartować, teraz się nie odzywaj, się nie znasz w ogóle. Okej, accept. Potrzebuję dwa staki. Co? Stack of two gold ingots to hear this villager. Aha, czyli on nie będzie tak po prostu mnie słuchał, bo ja potrzebuję czegoś dobrego, żeby on mnie słuchał, czyli dopiero będziemy musieli sobie go załatwić. Aha, czyli to jest taka transakcja wiązana, to nie działa tak po prostu. Fajnie. Okej, w porządku. A stack of one gold ingots. Ja pierdzielę, strasznie drogo to wychodzi, powiem wam szczerze. A nie wiem, jak to zrobić, żeby oni tutaj dla mnie jakby działali, ale muszę wam to za moment jakoś pokazać. Kim ty jesteś? A czemu każdy z nich jest w ogóle farmerem? Nie ma tutaj nigdzie jakiegoś tego gościa, który by po prostu sobie zaczął kopać? To by było spoko, nie? Takiego właśnie potrzebuję. Nie farmera, po co mi farmer? Wiecie co? Możemy ewentualnie spróbować pójść do innej wioski, ale no to nie powinno mieć znaczenia, jakby tutaj też powinni być ci, którzy się zajmują kopaniem, minerzy, nie? Tak zwani chyba. Tak powinno być. Ale blondy. A czemu moja żona jest taka jakaś nieprzypadająca w moje gusta? To jest fajna. Okej, a ty nie możesz dla mnie pracować, nie? Nie, ty nie możesz dla mnie pracować. Po prostu jesteś ochroniarzem i do niczego się nie nadasz. Znaczy nadasz się, ale no, nie do tego, co ja bym chciał. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak, że po prostu porwiemy sobie jednego ziomka. Kim ty jesteś? Też farmer? No standard, to są wszyscy tutaj są farmerami, zauważyłem. Ja pierdzielę, nie wiem, czy to ma jakiś... A ty jesteś dziewczyną, dobra, olać w ogóle, nie będę cię zaprzęgał do tego, żebyś w ziemi kopała, nie? I wykopywała mi kamienie, bo to <laughs> tak chyba nie powinno <laughs> działać. Wiecie co, walnę się do innej wioski, zobaczymy, czy będzie w ogóle ktoś inny, kto będzie mógł się tym zajmować. Nie wiem, czy też to zauważyliście, ale odnoszę wrażenie, że z tą wioską jest chyba coś nie tak do końca, nie? Jakby...
Coś chyba się tutaj popsuło. Nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje. The Librarian, okej, nie wiem, czy ja chcę gościa, który będzie tutaj ogarniał książki. Bardziej by mi zależało właśnie Shepherder, okej, czy oni tutaj mają zawody jakby swoje. Armorer, kim ty jesteś? Ja cię nie mogę. Atletyczka, o Jezu, joke, haha, jak śmiesznie, fajnie, ho, nie chcesz dla mnie pracować? Fajnie, świetnie, ja nie wiem, jak ja mam tutaj sobie ogarnąć kogoś takiego, no? Mam nadzieję, że jeszcze te wioski się takie jakieś popsute tutaj robią. Ja nie wiem, skąd się wzięła w ogóle wioska taka malutka. Kto to stworzył? Czemu takie coś się zrespiło? Takie coś nie powinno być w ogóle miejsca. Lecimy do innej wioski, może tam kogoś znajdę. <coughs> Okej, w końcu jakaś wiocha się znalazła, także całe szczęście dobrze może być. Całe szczęście, dobra. Byle tutaj był faktycznie koleś, który będzie chciał dla mnie pracować. Znaczy, on nie musi chcieć dla mnie pracować, po prostu będzie, ale... <laughs> O Jezus, aż się osmarkałem, bo chory jestem znowu. Tak, żeby on mógł dla mnie pracować, to jest najważniejsze. Jeszcze wytarłem spodniak, taki dziad po prostu. Ja nie wiem, po prostu. <laughs> O co chodzi? Okej, w każdym razie, żeby cokolwiek oni mogli dla mnie robić, wychodzi na to, że... Możesz się odsunąć. <laughs> Że po prostu będę potrzebował ten jeden stack gold ingotów, co na szczęście nie jest takie trudne, bo to chyba 9, nawet nie 9 zwykłych tych diamentów powinno mi wystarczyć. Więc tyle co sobie ogarniemy. Pełno farmerów. Dlaczego wszędzie jest tak dużo farmerów? Halo? Bo ja nie wiem, czy to nie... Czy jest jakby możliwość potem przemiany kogoś takiego w kogoś innego. Ty jesteś zwykłym villagerem. Wydaje mi się, że ty mógłbyś tutaj dla mnie pracować już normalnie, nie? Halo, jako taki człowiek, który będzie kopał w ziemi. Tak czy nie? Tak mi się wydaje. To jest fisherman, czyli ona mogłaby nam łowić ryby, ewentualnie przygotowywać do czegokolwiek. Nie widzę tutaj chyba nigdzie innego człowieczka, który by się do tej roboty nadawał. Dlatego weźmiemy sobie chyba po prostu tego, który był villagerem. I być może on już będzie nam wystarczał do tego, żebyśmy mogli zaprzęc go do pracy. Więc spróbujmy. Po prostu weźmy go ze sobą, załatwimy ten stack złotych ingotów i sprawdzimy, czy faktycznie będzie taka możliwość, czy będziemy musieli znaleźć gościa, który stricte będzie się tylko tym zajmował. Ogarnę wam tutaj spokój, co? Przynajmniej nie będą wam się potwory spawnowały. Jak milutko, tak może być, świetnie. Gdzie jest łódka? Bo chyba łódki nie wziąłem ze sobą. Jest gdzieś drewno? Co za wioska bez drewna w ogóle tutaj? Halo? Drewna bym potrzebował. Nie ma... Nie, to mają kamienne podłogi. Ja pierdzielę, czemu jak potrzebuję drewna, to nigdzie nie ma drewna, drzew tutaj nie macie. O, tam jest drzewo, dobra, straszna bieda w tej wiosce, słuchajcie, w ogóle jest. No ale dobra, ściągniemy go tutaj. Ja wiem, że ostatnio te odcinki bardzo podobnie do siebie wyglądają, bo robię jakby takie rzeczy, no, które nadają się akurat na odcinki, bo faktycznie budowanie jakichkolwiek pokoi i tak dalej, wydaje mi się, że to jest bardziej pod live'a i takie ciekawsze, jeżeli live'y by faktycznie się trafiły, to oczywiście będą z tego zapisy, żebyście mogli sobie obejrzeć na wypadek, gdyście po prostu nie mogli oglądać akurat live'a, no nie? Bo taka sytuacja też przecież może mieć miejsce. Dobra, ziomuś, muszę cię jakoś stąd zabrać, tylko pytanie, jak ja mam to teraz zrobić, bo nie jest to zbyt równo.
A łódka nie będzie mi się przenosiła, no nie? Tylko wiesz, co byśmy mogli zrobić? Chodź. Ładuj się, dobra. I płyniemy tędy, będziemy tutaj tą krawędzią po prostu płynąć. Być może uda mi się dotrzeć do wody i cię przeprowadzę jakoś do domu. No i słuchajcie, generalnie, jeżeli chodzi o tego dzisiejszego live'a, to właśnie ta osóbka, która leci ze mną, będzie mogła mieć imię. Tak, i będzie dla mnie zbierała diamenty, więc będzie bardzo ważną osobą dla mnie. Więc zobaczymy, jak to na live się już potoczy. I kto będzie nim, jakby. No nie, tak. Dorsey the Villager, siemanko, cześć. Mam nadzieję, że będziesz chciał pracować. Ale mogłem go jakby zaprząc do pracy, więc wydaje mi się, że coś tutaj możemy pokombinować i minerem on się może stać. Tam jest jeszcze jedna wioska w razie czego, więc jeżeli tutaj się nie uda ogarnąć tego, no to zrobimy to inaczej. Dobra, czy ja mogę zejść tutaj niżej? Nie, jakby... Oj, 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 powinienem chyba jeszcze delikatnie tutaj dalej popłynąć, bo jak widzicie, tam już jest woda. Po prostu sobie spadniemy do tej wody. I jakoś to będzie. Nawet tędy możemy to chyba zrobić. Chociaż tędy też nawet, żeby nie tracić czasu i w miarę jeszcze tutaj jakoś szybko się do tej wody dostać, no nie? Bo jak tutaj będzie spad, to raczej damy radę. Tak mi się wydaje. Trzymaj się, ziomuś, żebyś po prostu nie wypadł z tej łódeczki, bo może być twarde lądowanie, słuchaj. Nie, raczej takie twarde nie będzie, ale damy radę. Wow! Uwaga! Oj, nawet się nie zanurzyliśmy, wiedziałeś? To jest taka dobra łódka, że nawet się nie zanurzy pod wpływem siły. <laughs> Taka wyporność, tego się nie spotyka na co dzień. Dobra, słuchajcie, płyniemy do domu, zobaczymy, jak to będzie z tym złotem i zobaczymy, czy da się w ogóle to jakoś ogarnąć z nim. Szczerze to powiem wam, że dosyć drogo się cenią też ci villagerowie, bo ja myślałem, że będzie to działało faktycznie troszkę nawet w tą stronę, że będą mógł ich wykorzystywać jako takich swego rodzaju niewolników, tak? W tym Minecrafcie, ale wydaje mi się, że do tego nawet nie dojdzie i nie będziemy mogli zrobić sobie z nich niewolników. Dlaczego? To też dlatego, że kurczę, za godzinę pracy, jeżeli będę chciał cokolwiek, żeby dla mnie robili, muszę im zapłacić złotem, więc jakby będziemy potrzebowali tutaj villagera, który będzie załatwiał nam złoto, albo po prostu będziemy musieli jakoś to, nie wiem, ogarnąć z... Follow me, chodź. Jakoś to ogarnąć z załatwianiem tego. Nie wiem, czy to jest możliwe, że po prostu on jakby był w stanie zarobić wystarczająco dużo żelaza, złota, żeby mógł go opłacać jakby cały czas, bo mimo wszystko godzina to nie jest aż tak dużo, nie? Żeby cokolwiek wykopał. Jest szansa, że można diamentów nie znaleźć przez tą godzinę. No ale jest taka szansa, że znajdzie, także no zaraz wam pokażę generalnie, o co chodzi. Bo jeszcze chyba nie powiedziałem, na jakiej zasadzie miałoby to działać i w ogóle jak miałoby to działać, bo on zbierał dla mnie te diamenty. A i zaraz za moment wam pokażę, o co chodzi, bo tutaj, tak jak mamy już tą naszą ziomeczkę, która dla nas pracuje. Gdzie ona dla nas pracuje? A tutaj dla nas pracuje. Cześć. Tak jak ona dla nas pracuje, jak widzicie, jest tutaj mining, czyli jest szansa, że będzie mogła ona po prostu zejść do podziemi i wykopać dla nas diamenty i tak dalej. Więc będziemy z tego na pewno korzystać, plus możemy też znaleźć sobie gościa, który będzie dla nas zbierał drewno. Nie wiem, jak to działa, czy po prostu trzeba będzie jakoś rozmnażać też tych villagerów.
Najwyżej tak zrobimy, bo oni najprawdopodobniej będą rozmnażać się w taki sam sposób, jak rozmnażają się zwykli villagerowie. Więc damy radę jak najbardziej zrobić tak, żeby oni nam się po prostu pojawiali gdzieś tutaj w naszej fabryce klonów i będziemy szukać takiego, który może być minerem, który może służyć do tego, żeby ścinać drewno. Po prostu będziemy mieli człowieka, w zasadzie każdego człowieka do osobnej pracy, no nie? No i oczywiście żonę, która śpi na stojąco. Ja żartowałem z tym łóżkiem, jak chcesz, to się połóż, naprawdę, to nie jest tak, że ty nie możesz leżeć. Nie wiem, czy ona nie będzie zazdrosna jakby tutaj, ale dobra. Ja bym chciał, żeby on zaczął z nami pracować. Więc weźmy złota. Zresztą jeszcze złota jest dużo. I zróbmy z tego ingoty. Więc byśmy potrzebowali stack takich ingotów. Okej, powiedzmy, niech będzie. Weźmy sobie jeszcze 9 z tego. Wrzućmy do skrzynki troszkę rzeczy. Mam tego strasznie dużo. Jeżeli chodzi o żarcie, to jestem już chyba za... Fajnie, że latam. Jeżeli chodzi o żarcie, już chyba jestem tutaj ustawiony, mi się wydaje, bo tego żarcia naprawdę dużo mamy, plus to, że cały czas jakby zboże będę miał załatwiane. Także, <laughs> wiem, że to dziwnie wygląda, pierwszy raz tutaj jesteś, ona już nawet się nie dziwi, że ja latam, ale dla ciebie faktycznie to może być coś ciekawego. Okej, special? Nie mam special. Czemu nie mogę? Hej, halo. Ziomuś. Joke. Tak, zażartujmy, teraz możemy... Czemu on nie chce dla nas pracować? Ej, o co? Hej, on mógł dla nas pracować. A czego już nie chce? Co jest? A ty? Czekajcie, work. Ty możesz gotować, możesz też walczyć. Okej, spoko. Ty jesteś chyba tylko farmerką, tak? Tak, ty jesteś tylko farmerką. A ty co? Special, on nie chce dla nas pracować, ale ja mam już złoto, to o co chodzi? Czekajcie. Okej. Możesz chodzić sobie wolno. Generalnie interakcja, mogę cię uściskać, ziomuś. Dlaczego? Bo tak chciałem, no co ci chodzi w ogóle? Okej, tutaj spoko. Przed chwilą to działało i mogłem go zaciągnąć do pracy. I czemu teraz nie mogę go wziąć do pracy? Bo nie rozumiem troszkę sytuacji na ten moment. Chodź na dwór. Czekaj, może na dworze mu się naprawi, bo coś jakiś popsuty jest. Nie gadajcie, że przyprowadziłem sobie gościa, który nie będzie chciał tutaj dla mnie pracować. W każdym razie... No... Oj! No nie chciałem, przepraszam, to w ogóle... Tego nie chciałem, ale on nie chce dla mnie pracować. Nie wiem, czy nie będę musiał tutaj jakoś zagadać z nim, żeby on się lepiej czuł. Shake head, tak, wiem, że mam mocny uścisk dłoni. Tell story, okej. Silly, on się czuje teraz dziwnie. <laughs> Okej, dostajesz buziaka, on nie chciał buziaka chyba jednak faktycznie. Tell story, okej, spoko, special. I nie chce ze mną pracować, kurde. Odnoszę pewne wrażenie, że on się już do niczego nie nada, bo nie chce w ogóle ze mną współpracować. W każdym razie pokazałem wam, o co chodzi i że faktycznie jest możliwość, żebyśmy zaciągnęli sobie takiego ziomka i wykorzystali go do tego, żeby zbierał nam rzeczy. Tak samo ona może dla nas gotować, z tym, że... Hey honey, Co jest? Start, gotuj. I don't have any fuel. Aha, będziesz potrzebowała paliwa? Ale skąd ja mam ci załatwić paliwo? Będę musiał tutaj poczekać, poczytać sobie troszkę więcej odnośnie tego, jak paliwo załatwić i właśnie jak ogarnąć sobie ziomka, który będzie faktycznie chciał tutaj ze mną współpracować. Ale tak jak mówię, wszystko jest jasne, zrobimy to sobie na 100%, podejrzewam, że dzisiaj na live to dokończymy, już będziemy mieć właśnie ziomka, który będzie chodził nam do kopalni. Więc niedługo też urodzi nam się dzidzia. Więc póki co dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam was już jutro o godzinie 14 na kolejny odcinek, a dzisiaj wieczorem na live'a. Także trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, siemanko, cześć. Pa, pa.